Zombie Apocalypse.
Witajcie. Dziś pierwszy odcineczek z Brawl Stars. Mm, bardzo popularna gierka, przynajmniej w przeszłości. Zakładamy sobie w dzisiejszym odcinku nowe konto. Ja oczywiście pan, na pewno nagram odcineczek na przykład typu wbijam niedługo, to się najbliższy odcinek z mojego konta mega propsowego, znaczy no nie mega, lecz do, dobrego. To będzie zapewne wbijam szesnaście tysięcy pucharków. Brakuje mi około czterystu pucharków, lecz gram w tą grę z dnia na dzień coraz mniej. O ile w ogóle w danym dniu w nią gram. Zdarzają się dni, w którym nie gram w Brawl Stars, lecz myślę, że na tym koncie będę grał zdecydowanie więcej. Ulta, dajcie mi ulta. O dobra, mogę już użyć ulta. Oczywiście to nie jest koniec odcinka. Dziś tutaj nadamy Nika. Nadamy Niku. O, to jest właściwie moje konto na sto jedenastym poziomie, lecz nie chcę jej wczytać. To może tak. Nie. Mm. Wiem, że tamto konto się nazywa Adiamos. Ja, czy ja... Adiamos i ty. O, tak, Adiamos i ty. Nie wiem, do czego to służy. sześćdziesiąt pro. Czekajcie. Okej, załatwiłem sprawę z wiekiem. Nie wie, pie, pierwszy raz zakładałem konto od jakiegoś czasu i po prostu nie wiedziałem, że trzeba podać wiek, a nie chciałem, abyście znali mój wiek. Nie chcę użyć ulta na takie nubsko. Mówię od razu, że na kompie gram o wiele gorzej niż na telefonie. A mamy chyba S-Winka. Tak mi się też wydaje.
O, nie mam jeszcze tych e, emotek, to mnie zdziwiło szczerze. Okej, mamy już wszystko. Big Boxa mówi od razu, że nie otwieram. No bądź trzysta puch. Słuchajcie. Teraz będzie wielki... O, może tak, będzie wielki show na Brawl Stars. Nie, do jakoś pięciuset pucharków, ponieważ y, ja chcę odblokować mega dużo y, tych, że jak będę miał pięćset pucharków właśnie, y, to ja tylko y, be, to y, aleję pucharków będę zbierał na bieżąco. A od trzystu pucharków biorę się tak za questy, że będę robił live'a. Nawet, nie no, nie wiem czy dziś, że będę robił tyle questów w Brawl Stars, że głowa mała. Że myślę, że do dwudziestego poziomu dobijemy, myślę, że na spokojnie. Myślę, że nawet może, no nie wiem. Słuchajcie, będzie takie otwieranie i oczywiście nagram osobny odcineczek. Może dropnie nawet jaka, jakaś, yy, nie legenda, tylko chromatyk, ale byłoby fajnie. Ciekawe, czy Iger jeszcze jest do odblokowania. Mam nadzieję, że nie wiem, czy yy, nie, nie ten. Nie wczoraj był koniec yy, Igera. Gdyby wczoraj był koniec Igera, to <laughs> ale bym spechował. Mam nadzieję, że dziś jest koniec Igera albo jutro. Ale mapa. Na ten odcinek będzie tyle. I myślę, że będę y, odcineczki robił tak, że będzie po pięćdziesiąt puch... Najpierw pi-, y, pierwszy odcineczek to będzie y, wbijam pięćdziesiąt pucharków, ponieważ będzie to gra na Gemgrabie, jednak się mniej pucharków zbiera na Gemgrabie. Mm. A jak zdobędę już y, solo showdown, y, to będziemy wbijać po sto pucharków, myślę. No i też w ostatnim odcineczku oczywiście będę już się od razu brał za questy. O nie, tu jest niebezpiecznie. Ja wiem, że ci gracze już nie są tacy, że nic nie wiedzą o tej grze, bo to nie są jednak boty ustawia- zaprogramowane na podstawową nubską grę. O, w ogóle legenda Kamil, jakiś Polak. Okej, mamy odliczanko.
Oczywiście jak zdobędziemy piąty poziom doświadczenia, to, to, to zakładamy swój własny klub i zastanawiałem się przy tworzeniu konta, jaka to może być nazwa. I szczerze na razie nie wpadłem na taką nazwę klubu. Słuchajcie, otwieramy pierwszą skrzyneczkę na koncie, z której wypadną nam punkty mocy do Shelly. <laughs> Jak zwykle. A i ulepszymy sobie Shelly. Klub mogę... Czekajcie, nie, ja chcę piąty poziom doświadczenia dokładnie. Co jest w... No nie, wczoraj się musiał skończyć Iger z Afriką, no nie. Wczoraj albo jeszcze wcześniej, nie wiem. Nie wiem, czy jest oferta specjalna kruk, ale jej nie będę kupował. No to co, w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam do innych filmów. Trzymajcie się, cześć!